Wszystko zaczęło się w 1986 roku, kiedy egiptolog Hans Goedicke przedstawił teorię, która miała wyjaśniać, jak doszło do utworzenia się gigantycznych wodnych wałów. Przyczyną tego zjawiska mógł być jeden z największych kataklizmów starożytności – wybuch wulkanu na wyspie Thira. Obecnie nazywana jest ona Santoryn lub Santorini. Erupcja sprzed 3000 lat była jedną z najpotężniejszych w historii.
Thera erupting is like 300 atomic bombs going off.
Miała moc 300 bomb atomowych. Krater eksplodował, a środek wyspy zapadł się pod wodę.
There are a lot of underground and underwater events happening at the same time.
Towarzyszyły temu bardzo gwałtowne zjawiska. To była niewyobrażalna katastrofa.
A hugely catastrophic event.
And it's so powerful.
Trudno wyobrazić sobie siłę erupcji.
Such a violent, incredible thing. There would have been the smell of the sulfur, and there would have been the noise, the rumbling, and then the ash fall.
Najpierw rozległy się ogłuszający huk, a powietrze wypełniły opary siarki.
There might have been like pumice falling onto the sea, making it difficult for boats to escape.
Powierzchnię wody pokryła gruba warstwa pumeksu, utrudniając mieszkańcom wyspy odpłynięcie z niej.
Being able to hold up a hand and not be able to see through your hand because the darkness is just so black from the ash in the air.
Zrobiło się tak ciemno, że nic nie było widać na wyciągnięcie ręki. Żeby łodzie nie zatonęły, ludzie musieli nieustannie zrzucać opadający na nie pył wulkaniczny.
And sweeping ash off boats so they don't sink.
When you have a whole island being obliterated, that release of energy has to go somewhere.
Uwolniona podczas erupcji energia musiała znaleźć ujście.
Well, it goes into the sea.
Przeniosła się na wodę.
The bottom of the ocean will either drop away, which will cause the water to then fill the void and create a wave, or the bottom of the ocean will rise up, which will force the water up and then out into the sea, and then create this tsunami.
Po wybuchu wulkanu dno morskie może albo się zapaść, albo wypiętrzyć. W pierwszym przypadku do powstałej zapadliny gwałtownie wpływa woda, w drugim dochodzi do jej spiętrzenia i tworzą się gigantyczne fale zwane tsunami.
Those waves can move forward like a freight engine.
Przemieszczają się z szybkością odrzutowca. Tsunami było nie do zatrzymania. Miejsce, w którym dotarło do lądu, miało kluczowe znaczenie w teorii Hansa Goedicke. To delta Nilu, jedna z możliwych lokalizacji biblijnego rozstąpienia się wód. Czy opisane w Księdze Wyjścia niezwykłe zjawisko wydarzyło się naprawdę? Zbliżająca się fala spowodowała początkowo obniżenie się poziomu morza.
You have this counterintuitive situation where the waters are pulled back.
Zanim uderzy tsunami, woda na krótko cofa się nawet o kilkanaście metrów.
And they'll come in as a series of waves that almost appear like walls.
Potem nadchodzi wysoka, przypominająca ścianę fala. Biblijni Żydzi musieli zobaczyć cofające się morze, a później ogromny wał wody.